Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Roki, a to już jest dziewiąty odcinek z Plague Incorporated. Evolve. No i dziewiąty odcinek, właśnie dziewiąty, już jest praktycznie przedostatni trybu normalnego. I w tym odcinku zagramy sobie bronią biologiczną. Wyjątkowo zabójczy patogen, który zabija wszystko, czego się tknie. Dokładnie. I jakie geny mu wybrać? To co zwykle chyba, skok metaboliczny. Mhm. Tak. Mm, wiecie co? W sumie nie wiecie, bo ja sam nie wiem, co wybrać. Eee, możemy mutować zdolności. Dobra, weźmy to. Aerocyt. Ekstremofil. I na sam koniec transmisji. Um, wziąłbym chyba zdolności, dokładnie. Tak, oszustw nie ma żadnych. Normalny. Jakby sobie go nazwać? Ja mam chyba idealną nazwę po prostu. Yy, tak, do tego marzenie Kim Jong-una. Dokładnie. Yy, Kim Jong-una napisałem w taki sposób, bo inaczej by się nie zmieściło po prostu, bo jak widzicie, już nie mogę nic napisać, bo jest limit yy, znaków dwadzieścia. Czyli marzenie Kim Jong-una, dokładnie, to jest chyba idealna nazwa dla broni biologicznej. I pewnie wszyscy z was, co oglądają ten odcinek, domyślają się, gdzie możemy sobie zacząć. Dokładnie. Zaczniemy sobie w Korei. Bo gdzie, gdzie indziej mo mogłaby być bomba biologiczna. I tak, na samym starcie, o tak wygląda w ogóle model. Eee, na samym starcie. Mamy takie trzy zdolności. Sam nie pamiętam, jak one działały, więc yy, będę na ślepo tak grał trochę. Ale bomba biologiczna, chodzi o to w niej, że ona ma taki swój jakby, nie wiem, bo do, czekajcie, śmiertelność dokładnie. I to jest takie coś, że w czasie jakimś bomba biologiczna cały czas będzie się, się no, plaga, no, no bomba biologiczna, po prostu broń, będzie na, nabierać śmiertelności. Wtedy ludzie się kapną, że my mamy tą broń czy bombę, coś w tym stylu, dlatego musimy ją stopować. A stopowanie, żeby się nikt nie skapnął, zależy od tych, tych, mm, od tych trzech rzeczy właśnie. Zmniejsza prawdopodobieństwo wystąpienia zabójczych genów odblokowanych przez cały czas. Resetuje zabójczy potencjał broni, no, no właśnie, a tu e, zmniejsza śmiertelność poprzez dezaktywację kluczowych genów kontrolujących pro, produkcję toksyn. I to są trzy główne mm, jakby umiejętności, które nas obchodzą. Najpierw weźmiemy sobie tak, e, tamtą.
Porada, ty właśnie. To może nie być łatwa plaga. Jak widzicie, śmiertelność cały czas dostaje. Eee, I tak. Cały czas trzeba ją tłumić jakby. I w tym samym czasie też e, rozprzestrzeniać ją po całym świecie. Bo później ma taką jedną fajną opcję, gdzie jak ją osiągniemy, to już koniec gry praktycznie jest. Tylko trzeba ją osiągnąć. Trzeba kontrolować też tą śmiertelność. Na razie jej nie ma. Więc dopóki śmiertelność nie rośnie, trzeba rozprzestrzenianie się wziąć. Tylko nie może nie King Zokuna, jeszcze nie rośnie. Już, jeszcze nie, to wodę bierzemy. Zarażę tysiące. Dobra, jeszcze nie. Dobra, już chyba... Jeszcze nie, u, dziwne. Co to dawało, resetuje zabójczy potencjał obrony potrzeba, że czasu do regeneracji. Nie wiem w jakim sensie, czy jak jest śmiertelność duża, to naciśniemy, to po prostu się nam zniknie, czy coś? Nie jestem pewien. Weźmiemy jakieś odporności na, je, na razie. Dostaje się do Chin, no. King Zong tajemnie do Rosji, do Chin już bierze. Dokładnie weźmiemy sobie podstawowe symptomy jakieś. Szybko w ogóle zaraża, dwa, dwadzieścia milionów już. Ale w sumie ten rygor kore-, koreański jednak daje się we znaki, dlatego tak szybko się <laughs> zarazili. O, wiedzą już o tym chyba. Pierwszy zgon. Czy, wait, wait, wait. Oho. A my nie mamy punktów. Za późno się zorientowałem. Stop. Badania nad lekarstwem, no niestety. Nie zresetowało się. Uśpi to. Trzeba dob- dobrą strategię mieć na to. Bo bez strategii nie da się tego jakoś dobrze rozegrać. Przydałoby się nam zarażenie jakieś. Dobra. Więcej państw. Jeszcze nie. Dobra.
Musimy ją na razie stabilnie trzymać. Później dopiero robimy Mordor. Tylko musimy wszystkie kraje wziąć, zarazić. Do tego czasu. Dobra, stop. Śmiertelności jeszcze niby nie ma. Ale to jest chwila... To kwestia chwili praktycznie. Trzeba... Wezmę chyba wiatr dwa. Dobra. Dajcie punkty szybciej. Zaraźliwość... Dobra, śmiertelności jeszcze nie ma. Dobra. Wiatr dwójka i teraz umiejętności trzeba. Się boję, że zaraz to wywali, ja się nie skapnę kiedy. Dobra, mi się wydaje, że już, jeszcze nie, dobra. Jakieś leki. Stop, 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 stop. Nie można tak szybko. O, właśnie. Nie ma, nikt nie może wiedzieć o tej broni. W sumie już wiedzą, ale jeszcze nie tak bardzo. <laughs> Weźmiemy sobie wszystko trzy, wszystkie trzy i patrzcie, patrzcie na te paseczki. Odblokuj generalną anihilację. Śmiertelność, dotkliwość. Rozpętaj Armagedon na świecie. I to kosztuje to tylko dziesięć punktów. Dlatego teraz naszym zadaniem jest zarażenie wszystkich ludzi na całym świecie. Zarazimy wszystkich, wtedy robimy Armagedon i koniec. I wtedy świat się kończy. I King Song-kun <laughs> odnosi zwycięstwo. Dobra. Weźmiemy bioaerozol po prostu i myślę, że będzie najłatwiejsze, żeby cały świat. Tylko niestety nam leci śmiertelność, dlatego trzeba odporność jakieś na badania wziąć, bo już inaczej nie, nie zaprzestaniemy tych badań, bo już nie mamy jak uspać tej broni. Ale bioaerozol działa. Jakaś Grenlandia może? Hello? Dokładnie, dziękuję. Wszyscy? Uuu, jeszcze. Ciepłe regiony świata zostały. Gorący klimat. Nikt się nie obroni przed bronią biologiczną. Nie ma szans. Nie wiem, czemu to jest w ogóle patogen, jak to jest broń. Ale... Tak, co może weźmiemy jeszcze to... Wszystkie jeszcze Maroko, dobra. A tak dalej, to to trzeba wziąć. Na ciepły klimat. W sumie w każdym środowisku weźmiemy.
No powinno się zarazić, jak już w każdym środowisku wziąłem. Dobra, jeszcze jedno chyba. Tak czy nie? Maroko. O, Maroko liczę na ciebie, dobrze. To w tym momencie bierzemy nasze piękne przetasowania genetyczne i później robimy rzeźnię na świecie. Dobra, Maroko się tylko zarazi do końca, żeby mieć stuprocentową pewność. I patrzcie, co się właśnie stanie. Stój. Hehehe. Naciśniemy sobie taki czerwony guziczek. I nasze statystyki są... Właśnie, ej, po co w ogóle ja się martwiłem o zarażenie? Przecież tu mam maksymalną zaraźliwość, sam nie wiem. Żeby się przydało, przydało tasowanie genetyczne, ale patrzcie na to. Patrzcie, pasek. Za kilka chwil zniknie całe życie na ziemi. Patrzcie, jak to leci. Wszystkie umiejętności w ogóle odblokowaliśmy. No i dziękuję. trzy miliony osób, miliard na dzień. To jednak nie ma, nie ma z czym walczyć po prostu. Dokładnie. Kim Jong-un podjął cały świat. A raczej marzenie jego. Marzenie Kim Jong-una wyeliminowało cały, całe życie na ziemi. Dokładnie. dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści punktów. Nie wiem, czy to jest lepiej czy gorzej niż na nanowirusie, porównajcie sami, bo ja już nie pamiętam. Ale pięćset siedemdziesiąt trzy dni. czterdzieści jeden procent badań. No nie dało, no dało się pewnie jakoś lepiej to zrobić, tylko no wykryli nas na starcie niestety. No ale no po prostu nie popatrzyłem się dlatego. Ale patrzcie, jak tu ładnie na tej mapie wszystko się robi. Pięknie. Ta gra jest o zabijaniu ludzkości, a to tak cieszy. I patrzcie, martwi. trzy miliardy w sekundę poszło, no dobra, niech będzie. No to tak, ja wam dziękuję za obejrzenie. W przyszłym odcinku zrobimy małpią grypę, już będzie ostatni patogen z normalu, później przechodzimy na brutal i tak dalej. No ja was proszę o zostawienie komentarza, ocenienie filmu, no i ja się z wami żegnam, do następnego, na razie, hej.